Kochani, Tusk, on awansował, prawda? Z premiera na prezydenta Europy. To jest zaszczyt dla każdego normalnego człowieka. Dla PiSu nie, to jest ucieczka. Tak jakby powiedzieć, że Karol Wojtyła, będąc biskupem, uciekł z Krakowa, <laughs> by być prezydentem całego Kościoła katolickiego. Była to ucieczka, czy nie? No ale głupio wam barany. To jest zawsze awans. A to, że z PiSu nikt nie chciał awansować, dlatego że wiedzieli, że to są agenci rosyjscy. Nikt nie chciał mieć agentury radzieckiej w Unii Europejskiej. Dlatego nikt z PiSu nie awansował. To jest takie proste. Ten babochło, przydło. Ona była, pamiętacie, premierem. Uciekła za kasą do Europarlamentu. A tu się czepiają jakichś, wiesz, ministrów, którzy uciekają za kasą. Wiadomo, że za kasą się ucieka. A dwa, są twarzą Tuska w Unii Europejskiej. Każdy ich zna z otoczenia Tuska, więc są w tym momencie dla nich wiarygodnymi partnerami, żeby przekonywać i mówić to, to wtedy jakby Tusk mówił. To jest piękne właśnie, dlatego bardzo fajnie, że ministrowie Platformy poszli. A fajnie, że <clears throat> Karol Wojtyła też poszedł, fajnie, że Tusk poszedł. No, byle tylko PiS nigdzie nie szedł, bo gdzie nie pójdzie, to jest kompromitacja i działanie na rzecz rosyjskiej agentury, co niestety już wiemy na 100%, że PiS to ruska agentura w Polsce. Przykro nam, wszyscy będą aresztowani. Szkoda, że w postępowaniach karnych jest tak, że zawsze ci oskarżeni są na końcu i czemu nie są zatrzymywani do tymczasowy areszt, żeby nie mataczyli. No ale takie jest postępowanie karne w Polsce, dlatego po kolei Obajtkowie i te wszystkie Kaczyńskie będą zaraz w pudle siedzieć.